Witam Cię w pierwszym nagraniu z cyklu Tajemnice Zdrowia. W tym nagraniu porozmawiamy sobie o najważniejszej substancji, o której się bardzo często mówi, ale tak naprawdę w większości przypadków się ją pomija albo nie zagłębia się w temat. I tą substancją oczywiście jest woda. Kiedy rodzimy się, mamy jej około dziewięćdziesiąt procent w naszym ciele. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy cali z-, z-, złożeni z wody. Z wiekiem ta ilość wody w naszym organizmie się zmniejsza, żeby osiągnąć w wieku około siedemdziesięciu lat pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent. Wyobraź sobie teraz takie młode dziecko i starszego człowieka, jak wygląda, jak się różni ich skóra, e, jak pojawiają się zmarszczki na ciele. To wszystko jest zależne od wody i nasycenia organizmu właśnie tą wodą. Więc jeżeli jest to takie ważne, to dlaczego nie przykładamy do tego tak, tak dużej uwagi? Przeciętna osoba pije dużo, dużo za mało. Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że mamy pić minimum, minimum trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała. Czyli jeżeli jesteś teraz facetem, który waży sto kilo, powinieneś pić przynajmniej trzy litry wody dziennie. Nie mówiąc o tym, że jeżeli trenujesz, to powinieneś jej pić dużo, dużo więcej. Jeżeli jesteś kobietą, która waży pięćdziesiąt kilo, powinno to być minimum półtora litra wody. Więc zadaj sobie pytanie, czy w dzisiejszym dniu, w całym dniu, czy jest wieczór, rano, jakkolwiek, wypiłaś, czy wypiłeś tą odpowiednią ilość wody. I większość osób odpowie sobie nie. Dlatego w tym nagraniu chciałem powiedzieć trochę o wodzie, bo to jest numer jeden. Jeżeli nie będziesz miał odpowiedniej ilości wody w swoim organizmie, to te inne porady, które Ci dam w tym cyklu nagrań, nic nie dają. Dlaczego? Zaraz Ci to wyjaśnię. Pierwsza i najważniejsza rzecz, woda jest bardzo silnym rozpuszczalnikiem. W zasadzie cokolwiek dostarczymy do naszego ciała, będzie rozpuszczone w wodzie. dziewięćdziesiąt procent naszej krwi to woda. Jeżeli mamy chociaż w minimalnym stopniu za mało wody w organizmie, wszystkie procesy, które zachodzą w naszym ciele, zachodzą po prostu wolniej. Jak wcześniej pokazywałem Ci obraz tego starszego człowieka, on ma dużo mniej wody. Oczywiście, im właśnie dlatego, im jesteśmy starsi, tym w pewnym momencie nasze ciało nie jest tak nawodnione i nie przyjmuje odpowiedniej ilości wody i na to już no, w wieku siedemdziesięciu osiemdziesięciu lat nie mamy wpływu, ale popatrz teraz na to, możesz mieć dwadzieścia trzydzieści lat, ile Ty pijesz wody i czy chcesz doprowadzić świadomie, nie pijąc odpowiedniej ilości wody, do takiego wysuszenia organizmu, spowolnienia przemiany materii, przyspieszenia procesów starzenia i tak dalej, i tak dalej. Dlatego w tym pierwszym nagraniu mówię w zasadzie rzeczy oczywiste dla wszystkich. Pij dużo wody, wszędzie o tym trąbią, Ale czy Ty pijesz odpowiednią ilość wody? Czy zwracasz na to uwagę? Jeżeli na przykład pijesz kawę, czy inne substancje diuretyczne, które przyspieszają diurezę, wyrzucenie wody z Twojego organizmu, no to musisz jeszcze zwiększyć tą ilość. Jeżeli trenujesz intensywnie, codziennie, jeżeli mamy teraz na zewnątrz trzydzieści stopni, to wręcz powinno się pić około pięciu litrów wody. Pierwszym testem, jaki powinieneś zrobić, to sprawdzić kolor swojego moczu. Według mnie to jest takie najbardziej miarodajne. Jeżeli jest przezroczysty, to jest ok. Tu jest taka jedna uwaga. Jeżeli wcześniej zabrałeś dużą dawkę witamin, witaminy C albo jakiś kompleks, który ma dawki witamin razy dziesięć, no to nawet jak wypijesz dużą ilość wody, to ta woda może być koloru zielono-żółtego, więc wtedy tego nie bierz pod uwagę. Ale dobrym znacznikiem jest taki codzienny mocz, kiedy wstaniesz. Jeżeli oglądasz mój kanał, to na pewno kwestie odchudzania i kształtowania sylwetki są dla Ciebie jedną z najważniejszych rzeczy. Dlatego nie tylko zdrowie, procesy starzenia, nie tylko w tych procesach ta woda jest najważniejsza, ale było zrobione proste badanie, w którym porównali dwie grupy osób. Jedna grupa osób piła ile chciała i odchudzała się, miała dietę o podobnym bilansie kalorycznym. Druga grupa osób miała tą samą dietę, tylko miała zalecenia co do picia wody. Prosta, prosty wynik był taki, że te osoby, które piły tą większą ilość wody określoną, szybciej chudły, szybciej rzucały tą wagę, bo woda jest potrzebna do oczyszczania naszego organizmu. W procesie też spalania tkanki tłuszczowej musi być odpowiednia ilość wody, więc jeżeli jej nie masz, to też to będzie wolniejsze. Z drugiej strony w procesie budowania masy mięśniowej, jak jesteś za słabo nawodniony, to też Ci ta masa nie będzie za bardzo szła. Więc pamiętaj o tym, sprawdź tą ilość wody, którą teraz pijesz, a za chwilę przejdziemy do tego, jaką wodę pić i co według mnie jest najlepsze. Zanim przejdziemy dalej, chciałem Ci też opowiedzieć, pokazać bardzo fajny eksperyment, badanie przeprowadzone dość niedawno przez japońskiego naukowca Masaru Emoto. Możesz sobie więcej poczytać tutaj poniżej. Przeprowadził on eksperyment, w którym zabrał wodę i powiększył ją tam x-krotnie pod mikroskopem. I do jednej wody e, mówił negatywne rzeczy, do jednej wody e, przekazywał dobrą energię, trzymając tą wodę. I w przybliżeniu, bardzo wielkim przybliżeniu, jak sobie popatrzył na tą wodę, to ta woda całkowicie inaczej wyglądała. Co to znaczy inaczej wyglądała? Miała inną strukturę, czy inne ułożenie cząsteczek. Więc jak sobie popatrzysz na te zdjęcia yy, i widzisz, jak woda była karmiona, czy naładowana tą emocją nienawiści, jak ona wręcz brzydko wygląda. A co się dzieje, kiedy jest naładowana pozytywnymi emocjami? Więc z tego badania, no to jest dość kontrowersyjne badanie, ale można przyjąć, że woda kumuluje, jest takim zbiornikiem emocji, tak? E, czy dobrych, złych, czegokolwiek. Po prostu jest odbiornikiem wszystkiego, co się dzieje. Najważniejsze pytanie, które możesz sobie w tym momencie zadać, jeżeli ty składasz się w siedemdziesięciu procentach z wody, to jakie znaczenie może mieć woda, którą pijesz i jakie znaczenie może mieć, w jakim ty środowisku żyjesz dla twojego zdrowia. Więc jeżeli ludzie wokół ciebie, albo ty na przykład jesteś przepełniony nienawiścią, bierzesz taką wodę, akurat myślisz, jak jest źle, jak jesteś zły, ta woda chłonie tą emocję jak gąbka i później pijesz cały dzień taką wodę. Musi to być cudowne dla twojego organizmu. Więc pierwszą rzeczą, tak naprawdę niezwiązaną z wodą, ale która jest bardzo ważna i to jest taka, powiedzmy, nowość, którą Ci teraz tutaj wprowadzam w moich nagraniach, to są te emocje i Twój stan ducha. Osobiście uważam, Ty się nie musisz z tym zgadzać, e, jakkolwiek się czujesz w życiu, to totalnie przechodzi na Twoje zdrowie. Więc już pal licho, jaką wodę byś pił, to jeżeli będziesz pozytywny, dobrze nastawiony, to ona będzie dla Ciebie dobra, a jeżeli będziesz negatywnie nastawiony albo będziesz pił to ze złością, to to będzie dla Ciebie złe. Więc to taki jeden, jedną rzecz, którą też chciałem poruszyć i od razu jest dla Ciebie pytanie, napisz mi w komentarzu, czy takie podejście nienaukowe, takie dla wielu osób można powiedzieć, co za bzdety, ktoś tu mówi, jakaś emocje, co tam to ma do wody, co to ma do mojego zdrowia, przecież moje zdrowie, jestem chory, jak mam jakąś chorobę, ona nie wynika z tego, jak ja myślę albo co ja piję. Napisz mi, co, co ty myślisz o takim moim podejściu. Więc teraz zastanawiasz się zapewne, jaką wodę powinieneś pić, w jakich ilościach i tak dalej. Wedle mojej obecnej wiedzy, dlatego mówię wedle obecnej wiedzy, bo niestety ta wiedza się ciągle zmienia, ciągle się gdzieś dokształcam. Kiedyś piłem inaczej, teraz uważam tak. Uważam, że powinniśmy pić wodę średnio zmineralizowaną, te wysoko zmineralizowane też nie, nie są dobre, żeby pić je ciągle, czyli średnio zmineralizowaną i te około trzy litry w górę, rozłożone bardzo równo w ciągu dnia, żeby też nie było tak, że nagle pijemy całą butlę. I taką wodę możemy pić cały czas i na co dzień. Wodę, o której dużo powiem w kolejnym nagraniu, która jest bardzo kontrowersyjnym tematem, więc jak Ci opowiem historię, nawet badania na ten temat, to większość osób, jak ja to słyszałem już jakiś czas temu, to nie dowierzałem, teraz to sprawdziłem na sobie, jest woda zjonizowana, która ma bardzo niezwykłe właściwości i wtedy ją nawet nie traktujemy jak wodę, tylko traktujemy ją jak napój, Prozdrowotny, nazwijmy to tak. Czyli ta woda może w jakimś stopniu leczyć. Oczywiście, no to nie chcę mówić tak, cudowna woda, wypijesz i staniesz z martwych, tylko wpływa na procesy mocno regeneracji, na procesy oczyszczania naszego organizmu i wzmocnienia tego organizmu na przykład w walce z chorobą. I taką wodę pijemy już sobie w określony sposób. Ja teraz testuję różne wody. Akurat jedną, którą testuję, myślę, że w kolejnych nagraniach dużo więcej o tym powiem. Piję codziennie rano na czczo taką buteleczkę. Jeżeli chciałbyś się więcej dowiedzieć z tematu tej niezwykłej wody zjonizowanej, to oczywiście planuję zrobić na kolejne nagrania na ten temat, ale już teraz możesz o tym poczytać. I kliknij sobie tutaj poniżej, e, albo później Ci się wyświetli, przejdź do artykułu. To jest bardzo krótki artykuł napisany przez wybitnego polskiego profesora Stanisława Wiąckowskiego. Napisał kilka książek na ten temat, bardzo mocno się tym tematem zajmuje. Ta wiedza, którą ja Ci przekazuję, też jest jakby po części jego wiedzą, no bo ja też mam różne źródła tej wiedzy i to jest jedna, jedno z takich największych źródeł, z którego czerpię, więc jeżeli chcesz dowiedzieć się tego, co ja wiem, to przejdź sobie na ten artykuł i przeczytaj go i koniecznie skomentuj. I daj znać, czy te tematy, jak na przykład wcześniej mówiłem o tej energii wody, jak się powinno traktować wodę, bo to dla wielu osób może się śmieszne wydawać, tak? Dla mnie też, uwierz mi, kiedyś się śmieszne wydawało, teraz na to trochę inaczej patrzę. Czy na przykład takiej wody zjonizowanej, leczniczej, czy to jest taki kierunek, w którym mam iść. Więc koniecznie daj znać w komentarzu i w lajku, czy, czy to jest dobry temat. I pozdrawiam, Mariusz.